Dzień dobry, dzień dobry moje kochane strzelce na kanale Karty na Miłość. Witajcie. Dzisiaj dla Was przygotuję czytanie tygodniowe od ósmego do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dzisiaj będzie talia zimowa. Znacie ją, już nieraz u nas była. Pamiętajcie, skarby, czytanie jest ogólne dla nas wszystkich. Jeżeli uważacie, że nie rezonuje, możecie zawsze sobie sprawdzić, w jakim znaku macie ascendent i odsłuchać tego drugiego znaku. Ważny jest też księżyc, a jeśli chcecie podpytać o sferę miłości, no to zajrzyjcie, w jakim znaku macie Wenus, kochani. Aniołki, bardzo mile widziane lajki, komentarze, zostawcie ślad po sobie. Jeżeli ktoś może, niech udostępni ten horoskop. Może jakiś strzelczyk będzie Wam, kochani, bardzo, bardzo wdzięczny i wyślę Wam pozytywną energię. Dzisiaj będą dwie niespodzianki. Jedną dostaniecie już, a drugą super na koniec. Jeżeli jesteś tutaj, drogi słuchaczu, pierwszy, drugi raz, zachęcam do subskrypcji, aby natychmiast otrzymywać powiadomienie, że jest taki właśnie nowy filmik na kanale. Nie będzie Ci się wyświetlał za miesiąc, dwa, trzy. Dopilnujcie tylko sobie szary dzwoneczek, żeby był wciśnięty, wtedy każdy jeden film otrzymacie, tak? Aniołki, to co? Zaczniemy od kart, co Wam wylosowałam. O, jaka piękna ważka. Jest włączona lampa, bo niestety w dzień jest ciemno. Żyj pełnią życia. Oj, kochani, te, tego Wam chyba brakuje ostatnio, co? Żyj pełnią życia. Jaka jest mantra? Szkoda, że tu nie jest napisana. Jestem silny emocjonalnie i niczego nie żałuję w swoim życiu. No właśnie, strzelce, żałujecie czegoś w swoim życiu? Ważka gdzie żyje? W pobliżu wody, prawda? I reprezentuje zdolność do bycia silną emocjonalnie oraz elastycznie. Jest to jedyne stworzenie, które potrafi latać w górę i w dół, na boki i do tyłu. Można powiedzieć, życie pełnią życia stanowi wasz obowiązek i nie pozwólcie go bagatelizować czy spełniać tylko powierzchownie. Może ważka jest symbolem zdawania sobie sprawy z tego, kim jesteś, drogi słuchaczu, i czego chcesz, czego pragniesz. Więc podejmujcie, kochani, świadome decyzje, no i żyjcie pełnią życia. Skoro tak karta na dzisiaj wam mówi, może chce coś ważnego przekazać? Kto to wie?
Kto to wie? Skarby, to co? Zaglądamy do tarota. Zaglądamy do tarota. Zobaczymy, co w pracy i w finansach. Zobaczymy, co w sferze miłości. No i weźmiemy sobie kartę radę. A co mamy w tle czytania? Czwóreczkę pentakli, dwójkę mieczy i diabełka. Mhm. No to podglądamy. As mieczy. Osiem buław. No i pięknie. Dziesięć kielichów. Kochani, mm, piękne czytanie i powiem tak, piękny tydzień. Zarówno w pracy, w miłości, a karta radzi. No właśnie, rezonują dzisiaj nam karty. Dziesięć kielichów, żyjcie pełnią życia. Z rodziną, z przyjaciółmi. Może i w pracy macie jakieś przyjaźnie. Z sąsiadami. Może tutaj będzie jakieś zaproszenie, kochani, na jakiś ślub. Mam coś wrażenie, kochani, patrząc na te karty, może macie jakąś rocznicę? Hmm? Ale po kolei. Po kolei, skarby, bo as mieczy. Jeżeli chodzi o pozycję typowo, rozumiecie, finanse, może tu być jakieś wyzwanie. Do tego my tu mamy tego diabełka. Musicie bronić swoich poglądów, kochani, w miejscu pracy. Może macie jakiś plan, może macie jakiś pomysł i ktoś powie wam, nie, tak nie. Jeżeli idziecie na egzamin, możecie się trochę denerwować, możecie stwierdzić, nie, ja już nic nie wiem, co tu się dzieje, nie, kompletnie. Ale podejrzewam, że jak się przyłożycie, to możecie zdać, tylko się trzeba przyłożyć. Słuchajcie, mm, finanse nie będą takie złe. Może będziecie coś negocjować z szefem, mm, z ludźmi. Jeżeli chcecie coś kupić, planujcie, ale mądrze. I tutaj nie brałabym pod uwagę serduszka, bo mi się to podoba, ten kolor, to, tylko weźcie czy pod uwagę, co wam mówi rozsądek, czy to będziecie mieć na lata, czy to będzie dobre, czy na pewno ten pracownik jest mi potrzebny, czy ta rzecz jest mi potrzebna, czy ten kredyt teraz jest potrzebny. Dlaczego?
Tu mamy tego diabełka i was coś może kusić, na przykład kolor, cena, a potem się z czasem może okazać, że czegoś nie zauważyliście albo nie chcieliście zauważyć, nie poczytaliście, nie poszukaliście gdzieś indziej, gdzieś taniej i wyjdzie na to, że moje strzelce powiedzą, nie posłuchały swojego rozumu, poszły za głosem serca. A tutaj w finansach powiedziałabym, żeby tak bardziej na poziomie intelektualnym to wszystko brać. Może wymieńcie zdania, poglądy, ale się nie kłóćcie. Może w pracy, kochani, jeżeli pracujecie, czy na uczelni jesteście, to warto się dokształcać, warto podejmować decyzje, czyli wziąć ten miecz i iść śmiało. Dojdziecie do jakiegoś wniosku w tym tygodniu, podejmiecie jakieś tutaj rozmowy dosyć długie i trzeba będzie kogoś przekonać. Sądzę, że uda Wam się przekonać, ale trzeba będzie wykazać się może nie małym sprytem. Na jakiś pomysł. Na pewno wpadniecie na jakiś pomysł. Może chcecie otworzyć firmę, kochani. I ta karta mówi, że trzeba by sobie wziąć kartkę papieru, podzielić na dwa, zrobić plusy, minusy. Coś w ten deseń, kochani. No a w miłości rewelacja. Osiem buław mówi o kontaktach online, o wymienianiu wiadomości, es em esów. Sprawdzajcie pocztę, sprawdzajcie spamy. Co tam jeszcze możemy sprawdzać? W każdym bądź razie, słuchajcie, mm, nawet może przyjść taka wiadomość, która was zaskoczyła od osoby, z którą dawno nie mieliście kontaktu, a chyba wam się bardzo, bardzo podoba. Bądź też będzie taka wiadomość, gdzie nie będziecie wiedzieć, co o niej myśleć, bo tu macie ustabilizowane życie, a tu nagle się ktoś odzywa i miesza wam szyki. No pociągająca osoba, no można by powiedzieć, że nietuzinkowa. W związkach ruszy do przodu. Co to oznacza? To oznacza, kochani, że jeżeli był zastój, to zaczniecie ze sobą rozmawiać, może pójdziecie na kolację, może wreszcie będziecie do siebie pisać, może wreszcie będziecie się spotykać przy jednym stole, nie będziecie jeden wchodzi, jeden wychodzi. Wiecie, na tej zasadzie, że spotykamy się i rozmawiamy ze sobą więcej. Możecie otrzymać zaproszenie, tak jak powiedziałam, na jakąś uroczystość, na ważną uroczystość, urodziny, imieniny, jakąś rocznicę ślubu, a nawet, kochani, na sam ślub. Może się dowiecie, że wasze dziecko ma tu zaręczyny. Jako rada ta karta do tych wszystkich mm, mówi, żeby się cieszyć właśnie tym, co macie. Cieszyć się życiem, wykorzystać ten tydzień jak najbardziej. Będzie on radosny, będzie opiewał w spotkania rodzinno-towarzyskie I nie siedźcie w domu, kochane strzelce, wychodźcie do ludzi. Tak jak widzicie, na tej karcie jest tak dużo osób, one są takie szczęśliwe. I to jest wasza rada. Macie być szczęśliwe w tym tygodniu. Z każdej sytuacji jest wyjście i jest rozwiązanie. To, że czegoś nie wiecie, że czegoś nie dostrzegacie, to zobaczycie, że jeżeli troszeczkę puścicie drogę wodze fantazji, to możecie naprawdę daleko zajść. A tutaj jeszcze mamy pod spodem rydwan. Szykuje się jakaś podróż. No, no. Kochani, może być, <laughs> co, powtórka Sylwestra? No wcale bym się, moje kochane strzelce, nie zdziwiła. Fajny tydzień, radosny tydzień. Chyba to będzie najkrótsze czytanie, mimo tego, że brakło mi tej niedzieli, brakło mi tego leniwego poniedziałku, <laughs> który był po Sylwestrze. Dlatego czytanie krótsze, ale skarby. Zdrowie rewelacyjne. No jedynie u niektórych może skakać ciśnienie. Mm, dentysta by się też kłaniał, ale ogólnie, kochanie, patrząc na, na całość, bardzo dobre samopoczucie, en- energia, witalność, bardzo ładnie, bardzo. No to teraz niespodzianka. Co wam wasza dusza chce przekazać na ten tydzień? Już na pewno wiecie, że macie żyć pełnią życia, macie korzystać z zaproszeń, więcej się uśmiechać, więcej wychodzić do ludzi, więcej pisać, spotykać się z ludźmi. Nie macie być samotnikami w tym tygodniu. Nie, nie, nie. To nie wy. Tą chcę dla was. No to zobaczmy, co ta wasza dusza wam dzisiaj powie. Puść ster życia i pozwól prądom przyciągnąć siebie w kierunku twoich celów. A widzicie, wszystkie karty rezonują. Puśćcie ster waszego życia. Niech to życie płynie, tak jak ta ósemka buław. Niech idzie. Może masz zaległe maile do napisania, listy. Może obiecałeś komuś zadzwonić, spotkać się. Czemu nie? Niech to będzie przyjaciel, kolega, rodzina, ciocia, wujek. Oni czekają. I teraz jest ten tydzień, kochani. Wasz tydzień, bym <laughs> powiedziała nawet. Bardzo ładne czytanie, bardzo mi się podoba. Przede wszystkim wy jesteście w stabilizacji, wy jesteście w chęci do, do życia. Piękny tydzień, tylko pozazdrościć. Chyba wam inne <laughs> znaki będą zazdrościły. No wy tutaj nawet możecie poznać nowe osoby, nowe znajomości możecie zawrzeć, nowych przyjaciół mieć.
Jedźcie gdzieś. Jeżeli dostaniecie zaproszenie, kochani, jedźcie. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie horoskopu. Zapraszam Was znowu serdecznie. Uśmiecham się do Was o lajki za moją pracę. Zostawcie w komentarzu ślad, jak rezonuje, bądź zostawcie kwiatuszek, ważkę. <laughs> Sub, sub, subskrybujcie, kochani, kanał, żeby otrzymywać takie filmiki. No i chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które udostępniają film, a przede wszystkim subskrybują i, kochani, pomagają, bo jak wiecie, już jest taka możliwość wesprzeć kanał. Od czterech złotych nie są to duże pieniądze, a naprawdę bardzo, bardzo pomagają chociażby w zakupie tych kart do waszego odczytu. Także, kochani, życzę Wam intensywnego tygodnia, życzę Wam wszystkiego pięknego. Niech Wam się darzy. No i co? Widzimy się i słyszymy niedługo. Buziaki, strzelce. Pa, pa!